Ja nie uczestniczę w tej wyrównanej walce, ponieważ przyjąłem na pierwszym, to asekuracyjnie, a w drugim po prostu straciliśmy, obróciliśmy się na jednym hamowaniu, absolutnie z mojej winy. <clears throat> trochę, trochę zbyt optymistycznie do tego podszedłem. Ja, ja nie mam doświadczenia na tym rajdzie, nie wiedziałem, że to jest tak ślisko po prostu, tak? Samochód mamy, no to jest trochę eksperyment z tymi zawieszeniami Fiesty, wszyscy znają, wiedzą, jak je ustawiać. Wielokrotnie jechały na tym rajdzie. My niestety mieliśmy kłopot, samochód po prostu wpadł nam w tak zwaną rybę, obrócił się, zgasł, stanął, nie mogłem odpalić, wsteczny, jedynka, straciliśmy ze trzydzieści sekund, potem do rowu, do tyłu, ale walczę z emocjami na spokojnie <laughs> dalszą część odcinka. Myślę, że było ok. Ten odcinek już przejechaliśmy na innych ustawieniach, trochę zmiękczyliśmy samochód, jest więcej przyczepności w zakręty i mam nadzieję, że idziemy już w dobrą stronę. Natomiast wszyscy mieli problemy, więc ja, ja jestem bardzo zadowolony, bo tam nie wiem, chyba jesteśmy, nie wiem na jakim pozycji teraz, bo tam nie wiem jak tył jedzie. Jak jesteśmy, Kuba?
Ale on grzeje. Będę próbował się dotrzymać tempa.
Ale, a ja z nim, a ja z nim się będę ścigał. Bardzo jest miła walka. Dziękuję.